Teraz o strategii przemysłowej dla gospodarki net zero opowie nam Maciej Mierzwiński, prezes C E E Energy Group, też z Rady Programowej naszej fundacji.
Szanowni Państwo, bardzo mi miło, po pierwsze w tak zaszczytnym gronie być. Po drugie, to jest ostatnia prezentacja, z tego co wiem, więc bardzo bym prosił o, o, o chwilę skupienia, ponieważ chciałbym przekazać bardzo ważną ideę, dlaczego to jest tak ważne, żeby takie inicjatywy jak dzisiejsza, jak dzisiaj zaprezentowana i ogłoszona, wspierać w, tak, w takim szacownym gronie ekspertów. Strategia przemysłu offshore, która też z czasem powinna stać się strategią przemysłu onshore, ale najpierw może opowiem, ponieważ no, reprezentuję tutaj moją firmę i wraz z moim wspólnikiem Krzysztofem Tomaszewskim, który jest dzisiaj z nami, pracujemy w local contencie, zanim w ogóle takie sformułowanie powstało. Pamiętam w dwa tysiące szóstym roku, jak był kolejny etap restrukturyzacji Huty Częstochowa i to jest doskonały przykład, jak tworzymy miejsca pracy w takich gospodarkach. Stworzyliśmy razem z grupą innych ekspertów biznesplan oparty o to, że dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent produkcji huty w Częstochowie to była produkcja dla lądowych farm wiatrowych. trzy tysiące miejsc pracy było wówczas uratowanych. Dwa lata później z tej samej blachy zaczęliśmy produkować, zaczęliśmy taki projekt po decyzji Komisji Europejskiej, aby produkować wieże wiatrowe onshore. Tak? dwa tysiące miejsc pracy uratowanych. I o tym dyskutujemy na dzień dzisiejszy. My też mamy taką przyjemność wspierać ten local content bardzo od dołu. pięćdziesiąt tysięcy osób młodych, tak, z przedszkoli, szkół średnich i szkół wyższych. W zeszłym roku odwiedziliśmy, żeby zarażać pasją i mówić, że tak, warto pracować w tym, w tym sektorze, więc szczerze mówiąc, po tych wszystkich wizytach w zeszłym roku żadnego pytania się nie obawiam, jeżeli chodzi o, o, o ten sektor. Krótko podsumowując, dlaczego to ważne? Po pierwsze, bezdyskusyjnie jakby my tu alternatyw co do offshore'a, jeżeli chodzi o restrukturyzację i, i modernizację polskiego systemu energetycznego, nie mamy. Tak więc po prostu ten, ten, ta branża, może Stany Zjednoczone mogą się zastanawiać, tak, ze swoimi, ze swoim potencjałem, tak? My po prostu no, nie mamy alternatyw, jeżeli chodzi, nie tylko jeżeli chodzi o O Z E, ale jeżeli chodzi w ogóle o system energoenergetyczny. Po drugie, Wszyscy widzimy, co się dzieje geopolitycznie. Otoczenie prowadzi do tego, że następuje regionalizacja łańcuchów dostaw. To nie tylko COVID, ale agresja Rosji na Ukrainę to powoduje i wiele innych napięć. I to widać w strategiach, tak? Nie tylko Stanów Zjednoczonych, akt Bidena, nie tylko U K, która wyszła z Unii, też między innymi po to, żeby takie strategie samodzielnie tworzyć, ale na szczęście już też Unii Europejskiej. I po trzecie, w tych wszystkich napięciach przemysł staje się kluczowy dla wielu branż. Jedne branże stają się bardzo kluczowe, czyli przemysł obronny. Inne branże odchodzą. Zeszłotygodniowa informacja o zamknięciu fabryki w Bielsku Białej jest taką informacją. Nowe branże przychodzą, ale przemysł ma swój renesans. I tutaj w, my akurat z Krzysztofem jesteśmy finansistami, to widzimy, że rynek finansowy to zauważy. Jeżeli chodzi o... Te moje slajdy są, mają bardzo dużo literek, natomiast nie, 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 nie wszystko pokryję. Jeżeli chodzi o to, co nas czeka, to jeszcze raz powtórzę to, co powiedziała pani prezes, to, co powiedział pan prezes. Komisja Europejska bardzo silnie zaznacza w europejskim Green Dealu udział przemysłu. To oczywiście trochę trwało i się fajnie zeszło z tym, że my jako kraj bardzo mocno, jako branża też mówiliśmy o tym hasłowym local contencie, ale teraz musimy trochę przedefiniować hasło local content, ponieważ local content staje się European content, co jest doskonałą informacją dla nas, dla Polski, ponieważ my ze swoimi przewagami konkurencyjnymi będziemy miejscem, w którym już nie tylko teraz się ogłaszają nowe inwestycje, ale jeszcze szereg nowych inwestycji przed nami, tak? I my musimy to bardzo dobrze poukładać, tak aby e, zapewnić świadomy wybór pewnych inwestycji, świadomą ścieżkę rozwoju i dlatego bardzo mocno ta moja prezentacja jest ustawiona na to, że pierwszym krokiem, który nasz kraj powinien wykonać, to jest stworzyć strategię przemysłową dla branży offshore. E, dwa tysiące dwudziesty drugi i dwa tysiące dwudziesty trzeci były latami powiewu optymizmu, jeżeli chodzi o tą branżę. Bardzo dużo się zadziało w, na poziomie edukacji. Przeprowadziliśmy wspólnie jako branża unikalny projekt na skalę światową, myślę, na pewno europejską, Edu Offshore Wind w, w Gdańsku. pięć tysięcy dzieciaków przez dwa dni oglądało tą branżę. Bardzo dużo się zadziało na poziomie ogłaszania nowych inwestycji. Vestas, Agencja Rozwoju Przemysłu razem z G R I-em, również Orlen ogłosiły bardzo ważne inwestycje o zasadniczym znaczeniu na rynek pracy i zasadniczym znaczeniu na utrzymanie bazy przemysłowej w tym miejscu. Na przykład Vestas objął aktywo po upadłej fabryce S T trzy. Na przykład G R I I R P robi to na terenach e, niewykorzystywanych przez Stocznię Gdańsk. Tak? Jestem przekonany, że takich inwestycji będzie jeszcze więcej. Troszeczkę po takim okresie przed dwa tysiące dwudziestym drugim, gdzie dużo się mówiło o local contencie, ale nie było konkretów, to naprawdę dało dużo, dużo optymizmu. Niestety robimy to troszeczkę po ciemku, to znaczy, że my nie mamy jako kraj planu. Na konferencji, którą, która tu była wspominana w listopadzie, moja firma przeprowadziła taki szeroki dialog, taką ankietę wśród wszystkich profesjonalistów i chciałbym tu zaznaczyć, że to nie byli zwariowani na punkcie przemysłu przedstawiciele firm przemysłowych, tylko to była bardzo szeroka gama przedstawicieli różnych, róż, różnych branż. To, co Państwo tutaj widzicie, ja nie będę się pochylał nad każdym tymi cyferkami, jest takim zestawieniem tego, co powiedziała branża. I e, przede wszystkim my jako kraj mamy dość niestety niski poziom wiedzy, jeżeli chodzi o to, co Komisja Europejska e, robi, co szykuje i na, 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 na to, czy my znamy dobrze e, Net Zero Industry Act, Critical Raw Materials Act, C B A M, Wind Power Package. No niestety, no już nawet branża zna dość mocno pobieżnie, tak? Jakby co, co, co pokazuje, że my jako kraj no nie mamy tej pełnej świadomości. Polityka reindustrializacji to jest oczywiście ogromna szansa i wszyscy, wszyscy to, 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 to przyznają. Natomiast co jest ważne? Net Zero Industry Act wymusi na nas jako kraj, jako kraj, na kraju pewne działania, bo w tym projekcie tego rozporządzenia Net Zero Industry Act jest zapisane, że będą musiały powo- być powołane jednostki, które będą odpowiedzialne za to, żeby kontaktować się z tak zwaną platformą Net Zero, więc troszeczkę będziemy i tak wymuszeni tym, żeby w jakiś sposób to komunikować. I teraz jest pytanie, co będziemy komunikować, tak? Zadaliśmy też pytania, jak branża ocenia pierwszą fazę offshore. To tutaj ten aspekt słodko-gorzki troszeczkę, tak? Mamy inwestycje, to co tutaj Maciej prezentował, te doświadczenia pierwszej fazy w fazie przygotowawczej, ale też są pewne doświadczenia przemysłu, tak? I co do zasady jesteśmy, mamy duży niedosyt, tak? Jeżeli chodzi o pierwszą fazę. Wynika to w dość dużym zakresie, że jakby nie ma tego planu. Wynika to, że jednak konkurencja była bardzo silna. Pewne decyzje zakupowe były wręcz niezrozumiałe, tak? Że, że z Dalekiego Wschodu, z różnych krajów kupujemy różne strategiczne, naszym zdaniem, komponenty. Natomiast no, problem jest taki, i to wszyscy przyznają, że brak tej strategii powoduje, że my nie do końca wiemy, dokąd zmierzamy.
Jest takie bardzo ciekawe, ciekawe odpowiedzi, jakie widzimy największe zagrożenia dla rozwoju krajowego łańcucha dostaw. I te kilkadziesiąt osób, to była prawie setka osób, która się na ten temat wypowiedziała, to wskazała na dwa takie kluczowe, tak? Brak jasnej strategii i brak pracowników, tak? I teraz my bez tego, bez tej strategii, bez tego, co chcemy robić, bez promocji tego, co, co, jakie fabryki u nas powinny powstawać, ale też bez promocji tego, żeby w polskich, w polskim offshore funkcjonowały polskie przedsiębiorstwa, polski przemysł, też będzie ciężko w jakiś sposób sensownie tą edukację nastawić na, na pracowników. Branża jednoznacznie wskazuje na to, że taka strategia powinna powstać. I to, co powiedziałem, Net Zero Industry Act narzuci na kraje członkowskie obowiązek udziału w tak zwanej platformie Net Zero. Będzie to oznaczać konieczność przyjmowania określonego stanowiska przez Polskę, tak? To znaczy, no, to będzie tak, że w Europie będziemy musieli powiedzieć, na czym, na tym się znamy, na tym się nie znamy. I szalenie istotna sprawa w Net Zero Industry Act. Kryteria pozacenowe. Padł tutaj, padło tutaj sformułowanie od, od wszystkich prezentujących, nawet powyżej trzydziestu procent to będą kryteria niecenowe w aukcjach. I co to znaczy kryterium niecenowe? W jaki sposób my jako kraj będziemy lobbować za tym, co to oznacza, tak? Czy to oznacza biodiversity, czy to oznacza wsparcie zawodów, czy to oznacza wsparcie przemysłu. No, musimy wiedzieć, co Europie podpowiedzieć, tak? Ponieważ my przecież mamy swoje własne doświadczenia. I teraz krótko e, ostatnie dwa zdania, jak naszym zdaniem taka strategia powinna, jakie, jakie aspekty powinna wziąć pod uwagę. Przede wszystkim oczywiście wiemy, że zasady pomocy publicznej w Komisji Europejskiej mocno się przewróciły do góry nogami po, po, po tych wszystkich kryzysach, które, do których, z którymi mamy do czynienia, ale wiemy, że przez pewien czas e, pewna doza pomocy publicznej do gospodarki niskoemisyjnej jest niezbędna. Natomiast ona nie może trwać wiecznie, tak? Więc my musimy jako kraj odpowiedzieć sobie na pytanie, jaka jest po pierwsze kompatybilność z innymi łańcuchami dostaw, elementami łańcucha dostaw w Europie, ale musimy też sobie odpowiedzieć, że być może w niektórych segmentach musimy mieć partnerstwa z innymi krajami, niekoniecznie z, Europej- z Unii Europejskiej, ale jednak zbudować te partnerstwa tak, aby ten cały łańcuch dostaw był, jak to mówią teraz, resilient. Tak? Drugi, drugi bardzo ważny aspekt to jest oczywiście doświadczenie. My, my jako kraj, to już wielokrotnie padało, my mamy ten potencjał. Te wszystkie procenty, one wynikają z konkretnych fabryk, z konkretnego, z konkretnych miejsc pracy. My musimy oczywiście na tym bazować. To trafostacje, elementy fundamentów, elementy turbin i tak dalej, i tak dalej.
Trzecia ważna, bardzo ważna sprawa, bo ja głęboko wierzę, że gospodarka niskoemisyjna, która na dzień dzisiejszy, jak się ściągnie z ze strony Ministerstwa Rozwoju strategię przemysłową Polski, to jest taka jedna pusta strona, ostatnia, że gospodarka niskoemisyjna łańcuch dostaw jest bardzo ważna i trzeba nad tym dalej popracować. A ja uważam, że to jest top trzy, które na dzień dzisiejszy oprócz przemysłu obronnego i, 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 i e, e, no, każdy sobie dopowie jakiego, to, to gospodarka niskoemisyjna jest, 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 będzie w top trzy dla, dla, dla kreacji przemysłu miejsc pracy. Czwarty aspekt to jest oczywiście bezpieczeństwo. Ja nie mogę sobie do końca wyobrazić, że niektóre elementy, strategiczne elementy, chociażby morskie stacje transformatorowe, serce morskiej farmy wiatrowej, nie będą wyposażane w krajach, z którymi mamy, nazwijmy to, geopolityczny komfort. Zrobienie takiej strategii to, to, to trochę zajmie, tak? I oczywiście czy taka strategia powstanie w bardzo głębokim dialogu z rządzącymi, czy, czy mniej, oczywiście jakby ta identyfikacja, mamy troszeczkę na dzień dzisiejszy taki, taki, taką niepewność tego, tak? Czy, czy, czy Ministerstwo Przemysłu, czy Rozwoju, czy Klimatu, czy, czy to, czy w, jak, w jaki sposób będą te kompetencje, jeżeli chodzi o, o, o de facto politykę przemysłową dla, dla z, y, przemysłu net zero stworzone. Natomiast no, ja myślę, że w takim gronie, jakim, jakim tu jesteśmy i, i z takim wsparciem e, e, przemysłu, e, po prostu takiej, takiej strategii się, się dopracujemy. I teraz ostatni slajd, wizualizując de facto, po co to wszystko jest, tak? I żeby też pokazać ten potencjał, to jakby nałożyć takie wstępne hipotezy, tak? E, taką wstępną analizę potencjału polskich produktów i usług. Mamy ich mnóstwo, tak? Głupio oczywiście będzie pójść i powiedzieć, Europo, znamy się na wszystkim, ale troszeczkę tak jest, tak? Że my mamy tutaj ogromne, zarówno po stronie kabli, zarówno po stronie turbin, zarówno po stronie instalacji. Mamy gigantyczny potencjał, tak? W Polsce powstały bardzo skomplikowane statki, w Polsce powstają konstrukcje dla trafostacji. My jesteśmy w stanie te trafostacje kompletnie wyposażyć, tak? Na dzień dzisiejszy one sobie gdzieś tam jadą, są gdzie indziej w miejscach mniejszej rentowności wyposażane, ale tak na koniec dnia, co przemysł potrzebuje? Po pierwsze, potrzebuje instrumentów finansowych, potrzebuje kadr. Oczywiście chcemy, bo jest jednym z zarzutów to, że jesteśmy dostawcą drugiego rzędu, tak? Po pierwsze, my na tych przemysłach drugiego rzędu możemy zbudować szereg innych produktów synergistycznie, nazwijmy to. Natomiast to wszystko też powoduje, że my pokazujemy się jako kraj. Montownia turbin, którą buduje Vestas, to jest tier one, tak? Za tym, miejmy nadzieję, pójdzie i też ta strategia, taka, taki, taki plan, tak, krajowy, on nam powinien, powinien pomóc temu Vestasowi, tym Windarom, tak, G R I-om, że my tu jesteśmy, mamy potencjał badawczo-rozwojowy, zróbmy to razem, tak, bo jednym z zarzutów jest oczywiście jakby, że własność intelektualna jest gdzie indziej, tak, natomiast my po to robimy, żeby z czasem to wszystko będzie trwało, tak, ale my mamy ten potencjał w ośrodkach badawczo-rozwojowych. Infrastruktura bardzo ważna, tak, miejsc w Europie na nowe inwestycje no nie ma tak dużo, tak? My nawet w Polsce patrzymy, tak, że, że niektóre regiony w Polsce może by chciały, tak? Jakby no, słynna roz, rozmowa o porcie instalacyjnym, tak? Że no, port instalacyjny, no, kontenery idą w górę, a port, port instalacyjny idzie w bok, tak? I jak, jak to na nim zarobić, tak? Natomiast no, to nie tak musi wyglądać rachunek ekonomiczny państwa, które ma jakiś plan. Współpraca międzynarodowa, potem rynki międzynarodowe, ponieważ na polskim offshore nie kończy się rola polskiego przemysłu. I oczywiście, czy to zrobimy, czy nie, myślę, że tutaj bardzo serdecznie, Janusz, gratuluję Ci zebrania takiej, takiego wspaniałego zespołu i myślę, że to jest właśnie ten zespół, który te wszystkie rzeczy powinien robić. Nie ma lepszego składu, więc trzymajcie kciuki tutaj za, za, za zarząd, za fundację i za całą branżę, ponieważ myślę, że ten łańcuch dostaw gospodarki niskoemisyjnej, gdzie tak naprawdę onshore i offshore stanowi dziewięćdziesiąt procent tego potencjału, to co była mowa o P V-kach, to jest sto procent, tak się o tym, o tym podpisuje. To jest bardzo mocno niedoceniana sprawa, która, tak jak na początku, może taką klamrą, jest w stanie uratować niejednokrotnie trzy, dwa albo jeszcze więcej tysięcy miejsc pracy i rozwinąć nowe. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, Maciek.